Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Gry Miesiąca. Będziemy jak zwykle rozmawiać o tym, jakie gry wpadły nam w oko, jakie najbardziej nam się spodobały w ostatnim czasie. U mnie zaskoczenia nie będzie, bo jeżeli mnie oglądacie często, to wiecie, że jestem ogromnym fanem Erika Langa i ogólnie gier Area Control, także gra, która mi zdecydowanie wpadła w oko, jest to Ankh. Jest to gra w klimatach egipskich, co pewnie się domyślacie, i ma, wcielamy się tutaj w Boga, który ma swoich wojowników na planszy. I mechaniki, które jakby wcześniej nie pojawiały się, albo ja nie kojarzyłem w innych grach, to na przykład łączenie dwóch graczy w jednego wspólnego boga po to, żeby nadgonić liderów. Także to, to jest bardzo ciekawy motyw, który gdzieś tam w Area Control zawsze występował, ponieważ zawsze pojawia się jakiś motyw bicia lidera, ale tutaj to jest wprost opisane w zasadach. Teraz gracie razem, teraz jesteście jedną, jedną drużyną i staracie się po prostu jak najwięcej punktów. Kolejna rzecz, powstające nowe regiony na planszy. To jest, to, to jest też bardzo ciekawe e, przedsięwzięcie, ponieważ gracz, który, e, którego akurat będzie kolej, który odpali specjalne wydarzenie, może podzielić region na dwa oddzielne regiony, więc tutaj jest fajna decyzja związana z tym, jak najlepiej punktować, jak kogoś odciąć, jak, jak tutaj e, grać. Także prosta gra, naprawdę chyba najprostsza do tłumaczenia z całej trylogii. System walki naprawdę bardzo dobrze zrobiony. Nie chcę się tutaj rozgadywać, bo na pewno materiał z recenzją albo już na kanale się pojawił, albo lada chwila się pojawi, także wtedy na pewno dużo więcej na ten temat powiem. Ale Ankh to zdecydowanie bardzo dobre zamknięcie tej trylogii. E, aż troszkę żal moim zdaniem, że, że Eric Lang już, już jako taki główny projektant nie będzie w Cool Mini or Not pracować, ponieważ tak dobrze dopracowane gry jak, jak Ankh zdecydowanie by się przydały w takim wydaniu i, i z tak dobrą jakością pod względem mechanik, jakie tu się pojawiają. E, dziękuję za mój materiał i przechodzimy do następnych osób.
Cześć wszystkim, z tej strony Marcin z Regałów Marcińskich. Sierpień, gra miesiąca, wracamy. I sierpień był naprawdę niezłym miesiącem, jeżeli chodzi o gry, przynajmniej w moim przypadku. Na przykład wyprawa, załoga, wyprawa w głębiny, fajne, lepsze od jedynki, ale to już było, nie? E, Unmatched, bardzo fajna dwuosobowa gra, w którą nikt nie chce ze mną grać, więc grałem za mało. W to gramy rodzinnie, ale tego teraz nikt nie, nie może dostać, więc też nie dostanie gry miesiąca, więc grą miesiąca zostaje Santa Monica od Fox Games. Może to nie jest, to nie jest gra miesiąca przyznana jakby, bo nie mam nic innego. To jest naprawdę fajna gra rodzinna, która mnie zaskoczyła. Tym, że w takiej bardzo prostej grze, gdzie w zasadzie no, rozbudowujemy swój, swój resort, dokładamy karty plaży, karty bulwaru i próbujemy tam jakoś się skombować, jest sporo takiego zawieszenia, czy ja na pewno chcę tę kartę, co ona mi da. Jest troszeczkę też takiego myślenia, co mogę zrobić, żeby innym przeszkodzić, ale raczej myślę o tym, co ja chcę zbudować, gdzie będę musiał wysłać tych turystów, którzy do mnie przyjdą, tych lokalsów i Naprawdę sporo decyzji jak na taką bardzo prostą grę w stylu weź kartę i dołóż kartę. Polecam, bardzo ładnie wykonana, fajnie się gra. Santa Monica, moja gra miesiąca.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z Gambit T V. Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Granie w Chmurach. Cholernie cieszę się, że mogę z wami tutaj być, bo to oznacza, że Piotr odzyskał swój kanał, a to jest świetna wiadomość. Nie tylko dla Piotra oczywiście, ale dla wszystkich was, wszystkich, którzy oglądają Piotra, czekali na niego, czekali na jego powrót, a także dla nas, dla ludzi, którzy biorą udział w jego grze miesiąca, w tym rewelacyjnym cyklu. No dobra, jako że jest to cykl Gra Miesiąca, to czas na moją grę miesiąca sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Niestety nie zagrałem w nic o inwestowaniu w dziwne waluty, tak żeby, wiecie, wpasować się w nową tematykę kanału Piotra, ale za to zagrałem w coś równie przyszłościowego, że się tak wyrażę. Bardzo ciężkie euro, bardzo znanego twórcy. Moją grą sierpnia jest On Mars Vitala Lacerdy. Wow! <laughs> No po prostu wow! Niesamowicie ciężki Euras z mnóstwem rzeczy, które przenikają się wzajemnie, które jedna na drugą wpływają. Euras, w którym każda nasza akcja jest swego rodzaju wyborem, gdzie wybory potrafią nas w cudzysłowie skazać na przebywanie w miejscu, gdzie być może nie będziemy mieli za chwilę nic ciekawego do roboty. Gra, w której rywalizujemy ze sobą, oczywiście jak najbardziej rywalizujemy ze sobą o punkty zwycięstwa, ale jednocześnie robimy dużo rzeczy wspólnie. Wspólnie budujemy, budujemy bazę na Marsie, wspólnie korzystamy z technologii, które rozwijamy, ale to wszystko w pewien sposób daje przewagę innym graczom, jeżeli z czegoś jesteśmy w stanie skorzystać, jeżeli chcemy coś zrobić, co, skorzystać z czegoś, co inni zrobili. Niesamowicie pomyślana gra, niesamowicie zbudowana gra. Ciężka, naprawdę ciężka i bywa, że męcząca, ale dla mnie On Mars to było niesamowicie satysfakcjonujące doświadczenie w sierpniu i dlatego to właśnie Vital Lacerda na Czerwonej Planecie zostaje moją grą sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No dobra, to tyle z mojej strony. Do zobaczyska za miesiąc. Trzymajcie się.
Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet z kanału Wojennik T V.
Na wstępie bardzo Was serdecznie przepraszam za swoje brzmienie. Jest ono spowodowane ciągnącą się od kilku dni infekcją, która utrudnia mi nagrywanie czegokolwiek, ale uznałem, że gra miesiąca jest na tyle wyjątkowym wydarzeniem, że chciałbym koniecznie nagrać ten konkretny, krótki fragment specjalnie dla Was. Zwłaszcza że jest to powrót gry miesiąca po dłuższej przerwie, więc na początku warto dodać, że bardzo, bardzo cieszę się z tego, że Piotrek zdołał odzyskać swój kanał, że Granie w chmurach w dalszym ciągu jest w eterze i że wszyscy fani tego kanału będą mogli oglądać kolejne filmy Piotra. Więc Piotrek, bardzo się cieszę, że jesteś z powrotem. Odnośnie do tematu samego filmu, czyli gry miesiąca sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to moją grą sierpnia zostaje Dice Miner. Dice Miner jest świeżym tytułem, kościanką wydaną przez Atlas Games w bieżącym roku. Jest to gra, w której wcielimy się w rolę krasnoludów, którzy wdzierają się w głąb góry, w której wydrążone mają swoje własne tunele i stamtąd próbują wydobyć cenne kruszce, próbują także przechytrzyć czyhające na krasnoludy smoki. Gra bardzo grywalna, gra, która zaskoczyła mnie w momencie, gdy ją dostałem, bo w momencie, gdy ją otwierałem, to nie miałem jakichś wielkich oczekiwań, a później w zasadzie cały urlop grałem ze swoimi dzieciakami tylko w ten jeden tytuł. Bardzo szybka, bardzo dynamiczna kościanka, w której zarówno możemy pograć w gronie od dwóch do czterech graczy, jak i też możemy sięgnąć po całkiem interesujący tryb solo. Więc jeżeli ktoś szuka szybkich gier kościanych, to wydaje mi się, że Dice Miner będzie interesującym wyborem. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego szybkiego podsumowania i za zniesienie mojego okropnego głosu. Życzę Wam bardzo dobrego dnia, świetnego września i do zobaczenia następnym razem.
Czy zdarzyła Wam się kiedyś taka sytuacja, że jedną z Waszych ulubionych gier trzymaliście przez kilka lat na półce, w ogóle w nią nie grając i po tych paru latach, kiedy wyciągnęliście na stół, nagle okazuje się, że kompletnie Wam się nie podoba, że Wasz gust się zmienił na tyle, że no, tej gry już czas się pozbyć? Takie właśnie miałem obawy, kiedy po paru latach, konkretnie trzech z hakiem, wyciągałem na stół Ucieczkę Świątynię Zagłady. Jedną z moich ulubionych gier, absolutne top dziesięć wszechczasów, kiedy, ale nie tą podstawową. Big Box, wszystkie dodatki, wiecie, no jak ktoś już jest fanem, to już ma wszystko i po paru latach wyciągnąłem ją na stół z wielką obawą, że być może to będzie czas rozstania i co ciekawe, myliłem się. Myliłem się bardzo. Gra zdecydowanie wytrzymała w moim guście ten czas. Nadal bardzo lubię grać. Spędziłem bardzo przyjemny wieczór na kilku partiach i zdecydowanie Wam tę grę polecam. No dobre, ale czy Was tak naprawdę interesuje gra, która ma pięć lat albo i więcej, dokładnie nie pamiętam. Myślę, że bardziej interesują Was gry typu Ankh, największa świeżość, która moją grą miesiąca nie została i opowiem Wam dlaczego. Otóż Grałem w życiu w jedenaście gier Erika Langa i moja średnia ocen tych gier to pięć i pół w skali jeden do dziesięciu. Zatem, jak widzicie, od razu na sam początek dyskredytuję swoją opinię, ponieważ nie jest ona za bardzo wartościowa. Skoro ja nie lubię wszystkich jego gier, to pewnie i tej kolejnej też niespecjalnie lubię. Podejrzewam, że podobną średnią miałbym z gier generalnie Dudes on a Map czy Area Control, w której tam się naparzamy lub walczymy o jakieś obszary. No i tak, tak dokładnie było bardzo podobnie z Ankh. W tę grę raczej więcej nie zagram. Oceniłbym ją właśnie w okolicach pięć sześć. Co mi się w niej nie podobało, to nieistotne. To samo mi się nie podobało, co i w całej serii tych wszystkich gier, więc po co miałbym wam o tym mówić? Ale mogę wam powiedzieć, co mi się w tej grze podobało. I powiem wam, że w kontrze do wszystkich gier tego gatunku jest tu bardzo łatwe wejście, bardzo niski próg wejścia, bardzo łatwo tę grę wytłumaczyć. Trwa to naprawdę niedługo i raz, dwa gramy, a i tekstu na kartach czy innych planszetkach jest również, trochę jest, nie mało, ale też nie jest to jakaś wielka kobyła, w której cały czas czytamy milion tekstu. To mi się naprawdę bardzo podobało i jest też jedna nowa mechanika, a przynajmniej ja nie widziałem jej w żadnej innej grze wcześniej. Jest to połączenie dwóch ostatnich graczy na jakimś tam etapie gry. Otóż w jakichś sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach gry e, sprawdzamy, którzy gracze zajmują dwie ostatnie pozycje i tych graczy łączymy w jednego. E, Czy oni będą silniejsi, to do końca nie wiadomo, zależy od różnych układów, ale nagle oni zaczynają współpracować, żeby włączyć się do walki o zwycięstwo, co jest bardzo fajne, bo w długich grach bycie tym ostatnim od połowy gry może naprawdę męczyć, może sprawiać, że będziemy statystą, a w tego w długich grach naprawdę nie chcemy. Dlatego za ten twist naprawdę panu Erikowi biję brawo. Dzięki za uwagę, pozdrowienia dla Piotrka, super, że udało się e, uruchomić kanał z powrotem. E, pozdrowienia, hej!